Szczęść Boże, pięknie Was pozdrawiam, kochani. Dzisiaj środa, 12 dzień marca i trwamy w pierwszym tygodniu Wielkiego Postu. Serdecznie Was pozdrawiam. Ruszajmy zatem w drogę, droga, którą ma nas prowadzić do świętości. Dziś przed nami Ewangelia według świętego Łukasza, 11 rozdział od 29 do 32 wersetu. Ewangelia według świętego Łukasza, 11 rozdział od 29 do 32 wersetu. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: to plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili. A oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Dzisiaj o znakach, którymi Pan Bóg się dzieli z człowiekiem, o Pan Bóg, który się dzieli z nami tymi znakami, ze mną i z Tobą. I dzisiaj chyba warto, kochani, się zastanowić, jakie znaki ja wokół siebie dostrzegam, jakie znaki rzeczywiście Pan Bóg mi daje. Może być tak, kochani, że my tych znaków jeszcze nie widzimy, że nam się wydaje, że On nie działa, że nie jest obecny. Trochę mając takie oczy zamknięte, przysłonięte taką opaską czy ciemnymi okularami. Trzeba nam, kochani, wołać mocno o to, żebyśmy przejrzeli, żeby nasze oczy się otwarły, żebyśmy potrafili widzieć to, w jaki sposób Pan Jezus się nam daje każdego dnia na nowo, co nam podpowiada, jak szepcze do naszych uszu, gdzie rysuje dyskretne znaki.
po to, by nam pomóc. O takie otwarcie wspólnie dzisiaj się módlmy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Pan Bóg nam wszystkim obficie błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech to błogosławieństwo pomaga nam otwierać nasze oczy i serca na znaki Bożej obecności. Tego wam mocno życzę. I do zobaczenia jutro z Bogiem.